Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Wojtek Po Dropsach. W tym odcinku będziemy grać Farming Simulator dziewiętnaście. W tym odcinku będę wam przedstawiał moje gospodarstwo. Dobra, więc zaczynamy. Przepraszam za lagi, bo jeszcze nie mam ustawionego dobrze farminga. Bo samochód jedzie. Zaczniemy od mojego domku. Wejdziemy. Domek jak domek. Kuchnia. Pokoju nie ma akurat. <laughs> Tutaj, jak już widzicie, żuk. Żuk jak żuk. B M W. Oczywiście ja będę grał z modami. Bramka. O, gdzie tam był pies? Simpson pięćdziesiąt jeden Enduro. Tutaj paczki, beczka na wody, na mleko. Świnki. Głośno tutaj. Taczka, jakaś bańki, tutaj takie rzeczy. Tutaj, y, tutaj na ziarno do siania. Tutaj Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Sztywny hol. Sipma. Y, w kostki prostokątne. Przyczepka do zwierząt. Największy ciągnik na gospodarstwie Zetor. Idziemy dalej. Tutaj jest kosa ręczna. Przejdziemy tam. Tutaj kurki mam. Przepraszam. Mam takie lagi. Zamkniemy od razu. Widły. Trochę belek ściągniętych z góry. Belek mam mało. A to niedługo już żniwa. Więc będziemy kosić. Trochę gnoju tutaj wywalone. Yy, auto yy, sanka, przyczepa na dużych kołach. Tutaj dwukółka, czerwona. Do belek, najczęściej używana u mnie na gospodarstwie. Ule. Pająk, cztery gwiazd-, gwiazdkowy. Kos, stary kos.
Wóz z autoladem do belek. Trochę drzewa. Tutaj bramy nie zamknięta, zamknę. Talerzówka. Brony, Unia, Grudziądz. Pług, tak samo Unia, Grudziądz. Sadzarka. Tyle ziemniaków jeszcze tutaj zostało. Kosiarka listwowa przerabiana do ciągnika. Opryskiwacz. Tutaj taka zwana locha. I ładowacz tylni, można tak to powiedzieć. Ja na to mówię locha. Sprężynówka. Tutaj jest grabiarka. To się jeszcze ją rozkłada. Bizon miodowy. Tutaj jest żmijka do ziarna. Tutaj mauser, jedna beczka. Mausera wam zaraz pokażę. Tutaj na kulkę oczywiście. Tutaj rozrzutnik do obornika. Tutaj opona. Tutaj toj toj. Kibel. O, trochę to porozwalane. Dobra, idziemy dalej. Tutaj ostatni mój ciągnik stoi. Parę maszyn. Tutaj Ursus C trzysta sześćdziesiąt. No jak trzydziestka. Druga sprężynówka, nowsza. Kopaczka do ziemniaków. Siewnik konny, przerabiany do ciągnika. Idziemy dalej. Tutaj drugie szybkie wejdziemy. Tutaj wóz. Tutaj można tak coś powiedzieć, że ładowacz. Coś takiego. O, paleciak. Paleciak to się nazywa. Zapomniałem, przepraszam. To na razie nic nie ma. I tutaj tak. Beczki z ropą, z paliwem. Te małe są z paliwem, te duże z ropą, a tamte z olejem. Te jaśniejsze. Nawozy, płyny na na ziemniaki. Paczka. Tam, tam, tam za nimi są palety. Pójdziemy dalej. Tutaj, o, tu jest akurat ta paleta. Tutaj jest od chwastów, ale tego nie używam, tylko raz użyłem. Dobra, lecimy. I tutaj chyba wszystko. Tak, to wszystko. Jeszcze wam pokażę tutaj tył gospodarstwa, jak się wjeżdża. Wjechanie jest tutaj od drogi. Pól mam cztery. Trzy z pszenicą, jedno z ziemniakami, takie mniejsze. Ło, jak świni słychać. Jeszcze wam pokażę świniaki. Prosia. Ło, żeby nie wyszły. Dziewięć ich mam. Jeszcze trochę kurek mam tak samo. Chyba i jednego koguta. Przejdziemy tutaj przez takie krzaki. O, zapomniałem o wiadro. O wiadrze powiedzieć. Parę kurek tutaj. Lampkę będę świecił, żeby będzie lepiej widać. No, tam kurnik jak kurnik. Jakaś zmiotka. No i to wszystko. Więc trzymajcie się. Zapomniałem jeszcze powiedzieć o subskrypcji, lajkowaniu i, kom- i komentowaniu. Na razie.